Po odsłonięciu tablicy ku czci żołnierzy Sybiraków poległych w walkach o wyzwolenie ojczyzny nastąpi teraz uroczyste jej poświęcenie. Na początku przytoczę kilka zdań wyjętych z hymnu Sybiraków i umieszczonych na pamiątkowej tablicy. A myśmy szli i szli nieśmiarkowani przez tajgę, stepy, plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż wolną Polskę raczył wrócić Bóg. Wzywam teraz opiekunkę Sybiraków, Matkę Bożą Grodziecką, i ich patrona, świętego Rafała Kalinowskiego, i proszę, aby dobry Bóg pobłogosławił tę tablicę ku czci żołnierzy Sybiraków spoczywających na tym cmentarzu, w Katyniu i innych cmentarzach świata. A błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na tę pamiątkową tablicę i tych, którzy pozostali na Golgocie Wschodu, Sybiru, i tych, którzy wrócili na ojczyznę łono. Prosimy o to Boga przez Chrystusa Pana naszego.
Radzieckiemu do wprowadzenia zbrodniczych mechanizmów, w efekcie których 55 milionów ludzi straciło życie.
55 milionów ludzkich istnień to niewyobrażalne. Do tego trzeba dodać także skutki materialne, zdrowotne, społeczne, które zaciążyły na kolejnych pokoleniach przez długie dziesięciolecia. Miliony sierot, półsierot, wdów, matek, które utraciły synów, rozbite rodziny, kalectwo, głód i bieda lat powojennych, zapaść cywilizacyjna, a także przymusowe przesiedlenia całych grup etnicznych i społecznych i wiele innych zjawisk, które zaburzyły życie i rozwój ludzi w całej Europie, ale szczególnie na ziemiach w ramach planu Barbarossa rozpoczęły inwazję na dotychczasowego sojusznika Związek Radziecki. Rozpoczęła się walka, która ułatwiła Stanom Zjednoczonym i Anglii podjęcie kroków prowadzących do ataku na III Rzeszę. Radziecka ofensywa ze wschodu oraz aliancki atak od zachodu doprowadziły w maju 1945 roku do kapitulacji Niemiec. Dla Europy oznaczało to zwycięstwo sił alianckich i zakończenie na jej terytorium II wojny światowej. Przed chwilą odsłoniliśmy tablicę poświęconą żołnierzom Sybirakom. Po 17 września 1939 roku, kiedy Armia Czerwona przekroczyła granice Rzeczypospolitej, na zagarniętych przez nią terenach rozpoczęła się eksterminacja ludności polskiej na niespotykaną dotychczas skalę. Zapoczątkowały ją aresztowania tysięcy osób cywilnych, głównie mężczyzn. Później nastąpiły deportacje całych rodzin. W akcjach deportacyjnych w okresie od 17 września 1939 roku do czerwca 1941 roku ze wschodnich ziem Rzeczypospolitej ubyło co najmniej 1 700 000 obywateli polskich. Kolejna fala represji to lata 1944-45 od momentu ponownego wkroczenia Armii Czerwonej na tereny II Rzeczypospolitej i jej marszu na zachód. Głównymi ofiarami prześladowań byli żołnierze AK oraz ludność cywilna. Długie i kręte były drogi Polaków, Sybiraków do ojczyzny. Niektóre tak kręte, że część naszych rodaków nigdy do Polski nie wróciła. Inni szli z armią generała Andersa w 1942 roku, pierwszą armią Wojska Polskiego w 1943 roku, w ramach akcji repatriacyjnych lat 45-46 i 55-59. Zarówno o tych, którzy wrócili, jak i o tych, którzy pozostali na nieludzkiej ziemi, a także rozrzuceni po całym świecie, nie wolno nam zapomnieć. Stajemy do uroczystego apelu, zespoleni najgłębszym uczuciem czci dla wszystkich znanych i bezimiennych żołnierzy polskich. Do was wołam, żołnierze polskiego państwa podziemnego, którzy nie ugięliście się pod jarzmem okupantów. Wzywam was, bojownicy dywersji i sabotażu, leśni bohaterowie partyzanckiego frontu, żołnierze operacji Burza. Wołam walecznych powstańców Warszawy, którzy stanęli do walki o wolność stolicy z przeważającymi siłami wroga. Wzywam żołnierzy wyklętych, nieugiętych bohaterów polskiego powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu!
Delegacja Związku Kombatantów w Wałczu. Delegacja Koła Terenowego Związku Sybiraków w Wałczu. Delegacja Starostwa Powiatowego w Wałczu. Delegacja 100. Batalionu Łączności oraz 104. Batalionu Zabezpieczenia. Burmistrza Miasta Wałcz oraz radnych Miasta Wałcz. Delegacja Publicznego Przedszkola nr 5 w Wałczu. Delegacja Wałeckiego Centrum Kultury. Szkół nr 4 RCKU.